Cześć, witam serdecznie. Widzimy się na kanale Q dwadzieścia jeden. Wiele osób pytało o gramofony Regi z wyższej półki, a więc dzisiaj skupimy się na modelu Planar sześć, Planar osiem i Planar dziesięć. Marka Rega pewnie jest Państwu znana bardzo dobrze, więc nie będziemy tam się zagłębiali w szczegóły. E, przypomnę tylko, że poza gramofonami takimi kultowymi robi również elektronikę, czyli wzmacniacze, odtwarzacze C D, robi wzmacniacze gramofonowe. Na częste pytania od klientów dotyczące wyboru marki i modelu często polecamy Regę. No, nam ta Rega po prostu bardzo odpowiada i jeżeli chodzi o muzykalność i barwę i taką przyjemność z odsłuchu dłuż, przy dłuższych odsłuchach, jest naprawdę Rega na bardzo przyjemnym, fajnym poziomie. Osoby, które mają już, korzystają z niższych modeli Regi, czyli Planar dwa, Planar trzy, pytają właśnie, co zyskają poprzez wymianę na wyższy model, chociażby tam Planar sześć czy Planar osiem. No więc skupimy się właśnie dzisiaj na tych trzech modelach. Zaczynamy od tego Planar sześć. Jak Państwo wiecie, Rega ma taką swoją koncepcję na budowanie gramofonów. Oni większy nacisk kładą na masę talerza niż plinty. Dlatego plinta w gramofonach Regi jest zrobiona z laminatów i one są lekkie. W modelu tam jeden, dwa, trzy i sześć tego nie widać, bo to wygląda jak jakaś tam plinta z M D F-u, ale tak naprawdę to jest laminat. Nie jest to kwestia oszczędności materiałów, bardziej tutaj chodzi o filozofię marki. Zaczynając od szóstki, to jak mamy porównać szóstkę do modelu trzy, przede wszystkim grubszy talerz szklany, chyba z tego co pamiętam o dwa milimetry. Ta plinta jest tutaj już też z tego laminatu oznaczonego jako H P C. Ramię jest to samo, bo jest tutaj R B, kultowe ramię R B trzysta trzydzieści, czyli jakby taki następca modelu R B trzysta trzy. No i jest już tutaj w szóstce zasilacz, ten taki zewnętrzny Neo P S U. Do modelu sześć możemy dobrać sobie kilka wariantów wkładek. Począwszy od samego gramofonu bez wkładki, poprzez wkładki M M-ki, czyli jeszcze zostały z tej poprzedniej serii Exacty i już w tej nowej serii to są modele N D trzy i N D pięć i bodajże N D siedem. Ale szóstka też już występuje, można ją kupić z, z wkładkami M C, Anią i Anią Pro. Do szóstki, z racji tego, że to jest dosyć uniwersalny gramofon, dosyć uniwersalna plinta powiedzmy, dedykujemy zarówno wkładki M C, jak i M M-ki. Jeżeli chodzi o M M-ki, to i z Exactem, i z N D-kiem piątką, i z N D-kiem siódemką dobrze się zgra, ale i też dobrze się zgra z Anią czy tam Anią Pro.
Istotne jest tylko, i to tak z naszego doświadczenia możemy podpowiedzieć, że do wkładek M C sugerowalibyśmy preampy markowe, czyli Rega Phono M C i Rega Phono Aria. Robiliśmy kilkukrotnie takie bezpośrednie porównania między modelem Planar trzy a Planar sześć z tymi samymi wkładkami i różnice były słyszalne. One może nie były jakoś duże, spektakularne, ale były słyszalne na korzyść oczywiście szóstki. Jeżeli chodzi o to, co usłyszeliśmy, no to przede wszystkim ten dźwięk był taki troszkę bardziej, ja bym to powiedział, rozproszony po pomieszczeniu. Było też więcej takiego mięcha w dźwięku i lepsza stereofonia. To tak na, na szybko to było słychać. Komu polecamy szóstkę? No przede wszystkim osobom, które chcą zrobić sobie jakiś progres z tych modeli niższych, ewentualnie przesiąść się z innych marek na Regę, ale i też polecamy takim osobom, które no, mają te swoje oczekiwania już na trochę wyższym poziomie, ale nie chcą wydać jakichś tam milionów na jakiegoś tam flagowca. To szóstka naprawdę jest takim gramofonem bardzo uczciwie wycenionym i przyzwoicie grającym. Następna na tapecie będzie Planar osiem. Specyficzny gramofon, jeżeli chodzi o design, taki bardzo futurystyczny, wykonany z takiej pianki, którą Rega nazwała Tancast. To jest taka pianka bardzo lekka, pokryta takimi dwoma powłokami usztywniającymi. To jest technologia wykorzystywana w przemyśle lotniczym. I to jest taka konsekwencja kontynuacji właśnie projektów Regi i tej jakby idei takiej, żeby maksymalnie odchudzić masę plinty, a zwiększyć masę talerza. I w ósemce już mamy taki, jest ten zabieg ewidentnie widoczny. Różnice w stosunku do szóstki no, są tutaj widoczne gołym okiem. To sam design jest taki, no mówię, bardzo futurystyczny, bardzo taki wyróżniający się. Nie jest już taka klasyka, to każdy z Państwa pewnie na przebitkach zobaczy. Kolejna różnica między modelem sześć, no to jest tutaj ramię już takie bardziej zaawansowane, to jest model R B osiemset osiemdziesiąt, naprawdę takie bardzo już wysokiej klasy. Często wykorzystywane też przez inne światowe marki gramofonowe jako takie uzupełnienie. Jest też, jak to Rega określiła, przeprojektowany przewód sygnałowy, także no, zakładam, że tam też zostało to poprawione. Zasilacz jest ten sam co w szóstce, czyli ten Neo P S U. I jest grubszy talerz. W szóstce były dwie szklane warstwy, w ósemce mamy już trzy warstwy. Brzmienie ósemki jest już trochę inne od szóstki. Tutaj słychać, że ta konstrukcja jest lżejsza. Dźwięk zyskuje więcej takiej przestrzeni, przestrzeni, więcej powietrza. No jest taki bardziej wyrafinowany i ta lokalizacja i rozdzielczość jest tutaj na wyższym poziomie.
To, co jeszcze od siebie tak mogę dodać, to e, ósemka lepiej się zgrywa z wkładkami M C, czyli e, Ania, Ania Pro, Jafeta. Śmiało można też zakładać wkładki innych firm, takie jak Hana czy, czy inne marki. Jeżeli byłaby potrzeba podniesienia V T A, to też Rega opcjonalnie ma takie pierścienie, my też możemy to Państwu podnieść i skalibrować. Dla kogo jest ósemka? Ja myślę, że dla osób, które już chcą przeskoczyć z wkładek M M na M C, czyli na te niskonapięciowe, to jest taki moim zdaniem złoty środek, bo i cenowo tutaj to nie jest jeszcze, nie rujnuje portfela, ale jednocześnie już ta jakość jest naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Planar osiem śmiało może konkurować z gramofonami z przedziału piętnaście dwadzieścia tysięcy. Jeżeli chodzi o muzykalność, to naprawdę jest to na wysokim poziomie, to tutaj nie, nie obawiamy się konfrontacji. Co do designu, no to wiadomo, każdy ma swój gust i, i, i wybiera pod siebie. Nam się ten, ten, ten wygląd podoba. Na koniec zostawiliśmy sobie Planara dziesięć, czyli ten najwyższy z serii Planar. Różnice są widoczne też gołym okiem. Talerz ceramiczny, wspornik ceramiczny, le-, lepsze ramię. Tutaj mamy już flagowca praktycznie R B trzy tysiące. Względem R B osiemset osiemdziesiąt ono też zostało odchudzone, także też to widać i czuć. No i jest tutaj już inny zasilacz. W tych poprzednich modelach był Neo P S U, tutaj mamy P L dziesięć P S U, także jeszcze taki bardziej zaawansowany pod kątem prądowym. Dziesiątka jest modelem no, znacznie droższym od ósemki, ale przekłada się to i na jakby materiał, z którego ten talerz został wykonany. Sama produkcja tego i obróbka tego, tego materiału, czyli tej ceramiki jest no, dosyć kosztowna. No i to ramię R B trzy tysiące, ono tutaj naprawdę robi robotę. Także ten koszt jest no, naszym zdaniem uzasadniony. Do niedawna dziesiątka była modelem flagowym marki Rega i to widać, słychać i czuć. Jest to wykonane bezkompromisowo. Do Planar dziesięć, z racji tego, że jest to gramofon już w pełni high-endowy, dedykujemy też wkładki wysokiej klasy i takie bezkompromisowe. No my z doświadczenia polecamy firmową wkładkę Afeta, ale śmiało można też tutaj dobrać jakąś wkładkę innych marek, coś z marki Ortofon, czy z Hany, czy z wysokich modeli Goldringa. Nie widzę tutaj przeszkód. Ważne jest, i to podkreślamy, żeby jednak do tych gramofonów, które będą pracowały na wkładkach M C, dobrać też wzmacniacz firmowy. To się naprawdę dobrze zgrywa. Myśmy próbowali z różnymi innymi firmami i naprawdę takimi wysokimi modelami. Nie wypadało to tak dobrze jak z, pra-, z preampami Regi.
Dziesiątka, jeżeli chodzi o brzmienie, jest bardziej wrażliwa na dobór wkładki i przewzmacniacza, natomiast brzmienie, tak uogólniając, jest zdecydowanie bardziej takie jeszcze dokładne, precyzyjne, jest więcej wyrafinowania w tym dźwięku i jest tak szeroko pojęta lepsza rozdzielczość. W dziesiątce, jeżeli chodzi o brzmienie, nie tracimy na muzykalności, natomiast jest to gramofon, który jest bardziej wyczulony na dobór wkładek. I jeżeli dobierzemy sobie adekwatną wkładkę i przewzmacniacz, naprawdę zaoferuje nam super brzmienie. Wyrafinowanie, rozdzielczość, precyzja, detal, kontur, wszystko jest na wyższym poziomie. Dziesiątka jest gramofonem również muzykalnym, ale zdecydowanie bardziej wyrafinowanym, jeżeli chodzi o plankton, o szczegół, o rozdzielczość, o stereofonię i budowanie tak zwanego trójwymiaru. To tutaj jest naprawdę najwyższa liga. Brzmienie dziesiątki nie jest jakieś przesadnie analityczne czy laboratoryjne. Raczej tutaj idzie w stronę cały czas tego takiego firmowego grania Regi, czyli muzykalność, barwa i taka przyjemność odsłuchu. To jest coś, co właśnie wyróżnia Regę na tle innych gramofonów. Drodzy mili, mamy wszystkie te modele u siebie, więc jeżeli byście chcieli zobaczyć, posłuchać, dotknąć, ocenić, zapraszamy. Jesteśmy, możemy założyć też jakąś tam wkładkę dedykowaną, jakbyście chcieli. To wszystko jest tutaj u nas na miejscu, trzeba się tylko po prostu umówić i podjechać. Na dzisiaj to wszystko. Jak będziecie mieli jakieś pytania, to standardowo takie mamy czasy, że pytania się zadaje w komentarzach, więc zadawajcie pytania. Czołem!